Panie Marszałku, Panie Ministrze, Wysoka Izbo. Chciałbym zacząć najpierw od trzech takich podstawowych stwierdzeń. Po pierwsze, chcę powiedzieć, że w tym pytaniu nie będzie żadnej polityki, nie chcę wracać do historii, nie chcę mówić, kto jest odpowiedzialny za przemysł stoczniowy, bo wszyscy na tej sali, łącznie z moją formacją, jesteśmy za to odpowiedzialni. Rzecz druga, nie chcę dyskutować o kwestiach właścicielskich, bo cieszę się, że jest pan minister i te decyzje po prostu zapadają, jeżeli chodzi o kwestie właścicielskie w ministerstwie i tłumaczenie, że zarząd podjął, F R S podjął, kompletnie już dajmy sobie z tym spokój. No i trzecia sprawa, ustalmy, że między Szczecinem a Świnoujściem jednak drogą lądową jest sto dwadzieścia kilometrów. W związku z czym przestańmy dyskutować, że dwieście zwolnionych pracowników ma możliwość oferty pracy w Szczecinie, bo pan minister doskonale wie, że dzisiaj przy budowie S trzy, przy braku tunelu to jest dwie i pół godziny, żeby w ogóle dostać się do Szczecina. I mając te trzy rzeczy jako pewniki, to moje pytanie jest takie. Po pierwsze, czy, czy pytania, czy decyzje dotyczące sprzedaży zakładów w Świnoujściu mają decyzję pana ministra? I, no bo wcześniej Ministerstwo Gospodarki za to odpowiadało. Druga rzecz, czy są decyzje Ministerstwa Obrony Narodowej, bo przypomnę, że Gryfia ma certyfikaty dotyczące obrotu wyrobami i technologiami o przeznaczeniu wojskowym, w związku z czym jest w programie mobilizacji gospodarki. Po trzecie, czy może pan minister wyjaśnić, czy wartość zorganizowanej części przedsiębiorstwa jest mniejsza niż wartość złomu i samego gruntu? No bo jest pytanie, czemu się zwalnia ludzi przed sprzedażą czy znalezieniem nabywcy. Rzecz czwarta, czy prawda jest, czy prawdą jest, że jest przygotowywany cały program wywożenia majątku z terenów stoczni? Kolejna rzecz, była koncepcja zielonej stoczni i złomowania statków i pytanie, czy tej stoczni w Świnoujściu do tego nie można wykorzystać. I ostatnia kwestia w tej części to jest kwestia hipotek, które są na tym terenie stoczni w Świnoujściu i czy w tej sprawie pan minister może nam udzielić informacji, na czyją rzecz i w jakiej wysokości.
Bardzo dziękuję za zadanie pytania.